Witam, koch- kochani widzowie. Nie wiem, czemu tak marnie oglądacie. To jest bardzo wartościowy materiał. Czytamy książkę Lawrence'a. Trzeba czytać po kolei. Od pierwszego do ostatniego odcinka. Chyba powiedzcie mi, że może wam ją połączyć w całość. Może wam połączę w całość, będzie wam łatwiej czytać. Natomiast czytamy tę książkę i kolejne zadanie kontrolne. Kolejne zadanie kontrolne. Ten z lewej spasował. Nasz spasował. Ten z prawej skasował. Myśmy otworzyli karo. No mamy czternaście oczek, potężny kolor karowy. Ten dał kontrę wznawiającą. Nasz dał rekontrę siłową. Dał rekontrę siłową. Ten wszedł dwa kiery, prawdopodobnie na kolorze pięciokartowym, bo gdyby nie miał, to by przepuścił do partnera. Pas, pas, partner dołożył trzy karo, trzy kiery, my cztery kiery, partner pięć. I musimy wziąć jedenaście lew. Wist nastąpił w damę pik. Zadanie jest do samodzielnego rozwiązania. Zadajemy sobie pytania, a na nie potem odpowiadamy. Pytanie pierwsze. Sami układamy pytania. Pierwsze pytanie, jakie trzeba zadać, dotyczy honorów pikowych. Kto ma jakie honory pikowe? I odpowiadamy. Ponieważ zawistował w damę, więc nie ma króla. Chyba żeby wistował wistem odwrotnym z figur, ale zakładamy, że wistuje naturalnie. To, jak przeciwnicy wistują, można ich zapytać, ale powinni mieć w karcie konwencyjnej. Więc nie ma króla pik. Ale zawistował w damę, więc ma damę z waletem, a po prawej jest król. Drugie pytanie zadajemy. I wyciągamy wnioski.
Myślimy, myślimy. Myślenie ma przyszłość. Drugie pytanie, które winniśmy zadać, gdzie są kierowe honory? Gdzie są honory kierowe? Nie zawistował w kiera, w kolor partnera, a brakuje nam asa, króla i waleta, więc ten po lewej nie ma asa i króla. Stąd wniosek, że ten po prawej musi mieć przynajmniej jeden honor kierowy. Myślimy dalej o kierach. Zadajemy sobie pytanie i myślimy. Myślimy, myślimy. Naprawdę warto. Następne pytanie, czy po prawej może być as, król, kier? Odpowiedź: nie może, ponieważ ten z lewej dał kontrę wywoławczą, otwarcia nie miał, więc ta kontra musi być od dziesięciu do jedenastu oczek. Ona może być od dziesięciu po jedenastu oczek po pasie. Więc nie miałby siły na kontrę. Następne pytanie.
Następne pytanie jest, kto ma damę trefl? Prawie na sto procent jest po lewej, no bo gdyby ten miał damę trefl, to ten nie miałby dziesięciu oczek. Natomiast walet kier może być tu, też mało prawdopodobne, bo wtedy ten miałby tylko dziewięć oczek. I ostatnie pytanie. Jak należy rozgrywać to rozdanie? Myślimy. Tu potrzeba więcej czasu, ale stąd wniosek, że ta dama może być czwarta lub piąta. Ale ma, po wiście w pika nie mamy powrotu do ręki, więc musimy zaimpasować trefla od razu, ale najlepiej ściągnąć dwa kara, zaimpasować trefla, wrócić karem, no ale też warto wiedzieć, no więc jeszcze raz, zaimpasujemy, ściągamy dwa kara, impasujemy trefla, wracamy trzecim karem. Zostanie nam jedno karo. Policzmy lewy. Lew będzie u nas dostatek, a mianowicie, no jak to gramy? Bierzemy pierwszą lewę, asem pik. Tu zobaczcie, że grożą nam oddania dwie kierowe i pikowa, więc Ściągamy kara w taki sposób, żeby zostać w ręku. No niestety odrzucił, odrzucił kiera. Więc teraz impasujemy trefla dziesiątką natychmiast. Udało się. Powracamy karem. I uwaga, nie wiemy, czy ten nie ma ósemki, więc impasujemy waletem. No wyrzucił kiera. No to teraz mamy widne karty, bo mamy tak, dwie treflowe, dwie karowe to cztery i przebitka kiera tam. No na przykład możemy pokazać już wszystkie ręce. No wyrzucamy, co wyrzucić? Wszystko jedno wyrzućmy. Co możemy wyrzucić? Wyrzućmy kiera. Wyrzućmy jeszcze jednego kiera. Mamy osiem lew i bierzemy trzy przebitki. Tu przebijemy trefla i kiera, a tu przebijemy pika. No na przykład no przebijamy trefla dla świętego spokoju. No i gramy w pika.
Oddajemy tylko asa kier. Zobaczmy całe rozdanie. I teraz zobaczcie. Ponieważ my mamy, tu mamy dwanaście i tu ma, jeszcze raz, tu mamy czternaście i tu mamy dziesięć, więc oni mają tylko szesnaście punktów. Ten musi mieć dziesięć, ten może mieć maksymalnie sześć. Musi mieć figurę pikową, musi mieć figurę kierową, więc jednocześnie wiemy, że ma dwa króle. Tu musi być dama trefl. I ponieważ może być piąta, no to musimy te kara dwa razy ściągnąć. Jak się podzieliły dwa dwa, no to im pasujemy spokojnie. Jak się podzieliły trzy jeden, tak jak tu, a mogą się podzielić trzy jeden, bo tu jest więcej trefli, no to wtedy, tak jak graliśmy, przebijamy to dwa razy. Znaczy ściągamy dwa atuty, raz powracamy, wracamy atutem, ściągamy trzeciego atuta i mamy. Proszę sobie całe rozdanie zatrzymać film, przeanalizować samodzielnie. Dziękuję za uwagę.